Z tej strony Marcin i dzięki za oglądanie mojego wideo. Pełna wersja kursu jest dostępna z linkiem w opisie w cenie zaledwie sześćdziesiąt złotych, a w tej lekcji porozmawiamy sobie o takich trybach mieszania jak barwa, nasycenie, kolor i jasność. W tej lekcji omówimy prawdopodobnie najprostsze do zrozumienia tryby mieszania, takie jak barwa, kolor, nasycenie i jasność, a zarazem wiele z tych trybów jest, nie jest tak często używane, a to dziwne, bo są naprawdę dosyć ciekawe w użyciu. I zaczniemy tutaj od barwy. Zacznę może na tej warstwie z kolorem. Co tutaj się dzieje? Ja aplikuję barwę z warstwy tutaj, którą dodałem. Natomiast jeśli chodzi o nasycenie i jasność tego zdjęcia, pozostaje takie samo jak na mojej warstwie bazowej. Co można zobaczyć? Barwa inna, tam gdzie istniała jakaś barwa wcześniejsza, natomiast nasycenie czy kolor tego zdjęcia w ogóle się nie zmienia. Dlatego jeśli chcemy nad czymś pracować, czy chcemy zmienić barwę zdjęcia, natomiast wszystko inne jest dla nas odpowiednie, tryb mieszania hue, czyli barwy, będzie wyborem. Również wybrałem tutaj gra-, mapę gradientową, by zaprezentować, jakby się rozkładały dwa różne kolory. Tak? Tam, gdzie nie miałem dużo takiej barwy, czyli cienie i tak dalej, ten kolor czerwony jest praktycznie niewidoczny. No i raz jeszcze. Barwa się zmienia, natomiast nasycenie i jasność w ogóle w tym wypadku się nie zmienia. I oczywiście możemy pr-, pracować z wieloma różnymi rzeczami, możemy używać tutaj balansu kolorów, krzywych i tak dalej. I za każdym razem będzie miało to takie samo działanie, czyli tylko i wyłącznie barwa. Kolejna rzecz, teraz będzie efekt mocny, jest to nasycenie. I jeśli chodzi o barwę i jasność, to jest to wtedy właśnie barwa, jasność bazowa, natomiast nasycenie pochodzi z tej warstwy. No i dlaczego to nasycenie jest tak potężne w tej chwili? Ponieważ ja wybrałem kolor zielony z maksymalnym nasyceniem. Ściągając nasycenie tego koloru, ja stopniowo będę ściągał nasycenie z całego zdjęcia. I dalej. Podobnie wybierając nasycenie na tej warstwie, ja mogę manipulować nasyceniem danego koloru, tylko jeśli będę zmieniał nasycenie tutaj, jak widzimy, rezultat będzie inny. Czyli barwa, jasność od bazy, nasycenie z warstwy, którą ja tutaj zaaplikowałem. Następnie Mamy kolor. I jeśli chodzi o kolor, no to aplikujemy nasycenie i barwę z tej warstwy, czyli zielony na przykład w maksymalnym nasyceniu lub w innym nasyceniu, natomiast jasność pozostaje z warstwy bazowej. Tak samo w każdym innym wypadku. No i ostatnią rzeczą będzie oczywiście właśnie wspomniana jasność. I we wspomnianej jasności e, pracujemy w taki sposób, że wpływamy na jasność, natomiast nasycenie i barwa pochodzi z warstwy bazowej. Czyli ja zmieniłem tutaj jasność zdjęcia, ale kolory i nasycenie istnieją tylko takie, jakie istnieją tutaj właśnie na warstwie bazowej. I nie będę zmieniał w ogóle kolorów, nawet jeśli będę zmieniał tutaj jakiś kolor, na przykład z zielonego do szarego, tak naprawdę te wartości kolorów poza jasnością będą takie same. I żeby optymalnie pracować właśnie z jasnością, najlepiej jest również pracować z kryciem, żeby ten efekt w ogóle miał sens i nie był aż tak mocny. Mogę również wykorzystać tutaj mapę gradientową i tutaj będzie wartość na cień. Oczywiście zmniejszę sobie to. Jeśli chodzi o wartość jasności, również będę tutaj zmieniał ją poprzez wartość jasności tego koloru. Aczkolwiek kolor i nasycenie tego nie ma znaczenia. Czyli tak naprawdę jeśli chodzi o dodawanie różnych kolorów, nie ma to znaczenia czy sensu, ponieważ i tak na te kolory nie będziemy wpływali, bo będziemy wpływali tylko i wyłącznie na jasność zdjęcia.